Da. Aha.
Jesteśmy gotowi. Jest 12:40. Start.
Da.
Również.
Aha. Smakowita wołowinka, którą żywi się rodzinka.
Ona przecież stąd się bierze, zanim trafi na talerze.
Na produkcję wołowinki kilograma dla rodzinki
trzeba zużyć 5000 albo może jeszcze więcej
litrów dużo.
Nie planujemy zakupów, ulegamy pokusom, a wszystko to potem ląduje na śmietniku. Nasza parada zachęca gorąco do refleksji nad problemem marnowania żywności. Dzisiaj na całym świecie obchodzony jest Światowy Dzień Żywności. Zapraszamy, przyłączcie się do nas. Świętujcie z nami to, że nie chcemy, aby żywność lądowała na śmietniku.
Da. Aha. Smakowita wołowinka, którą żywi się
Naszym zdaniem, choć musimy pochwalić i nie ma w tym żadnej przesady ani kokieterii, musimy pochwalić wszystkich. Wszyscy się naprawdę spisali. Nie było niczego, czego byśmy nie chcieli zjeść, ale jedna rzecz wydała nam się szczególnie wspaniała wręcz. To jest mianowicie to pasta jajeczna, która była sensacyjnie dobra.
Ona była do tego stopnia dobra, że pytaliśmy się, czy jest więcej, no ale musiała zostać porcja demonstracyjna.
Co należy robić, żeby nie marnować żywności?
Nie wyrzucać.
No tak, ale czasem się tak zdarzy, że musimy ją wyrzucić. A to co możemy zrobić, żeby jej nie wyrzucić?
Na przykład chleb dać kaczkom.
No cudownie, czyli dokarmiać zwierzęta.
Albo zjeść.
No tak, no.
Można też kupować to, co człowiek potrzebuje.
Czyli kupować tylko tyle, ile potrzeba, a nie więcej, tak? Nie ulegać pokusom.
Wiele kuchni, również kuchnia polska, zna przepis na właśnie deser, który za chwilę przygotuję. Bardzo często się zdarza, że kupimy za dużo pieczywa. W tym wypadku mam tutaj chałkę, czyli pieczywo, które jest lekko słodkie. I z tego można w sposób bajecznie prosty zrobić coś bardzo dobrego.
Czasem goście ci podobni przez dzień cały chodzą głodni.
A uczucie przykrych braków 2 miliony zna Polaków.
Więc czy jesteś już gotowy, by porozumieć do głowy?
Aha. Ta.
Kto jedzenie dziś marnuje, ten jest dla mnie zwykłym
marnotrawcą.
Więc przestańcie, jeśli łaska.